Video was made possible by Brilliant, a math and science problem-solving website that makes learning fun and rewarding. In his meditations, Marcus Aurelius, the last of the five good emperors of Rome, offers us several insights on how to keep calm and carry on with our lives.
W swoich rozmyślaniach Marek Aureliusz, ostatni z pięciu dobrych cesarzy rzymskich, oferuje nam kilka spostrzeżeń na temat tego, jak zachować spokój i kontynuować swoje życie.
By following the next five principles, you can learn to stop worrying and stay calm in difficult times.
Przestrzegając kolejnych pięciu zasad, możesz nauczyć się przestać martwić i zachować spokój w trudnych czasach.
Principle 1.
1. Skup się na chwili obecnej.
Focus on the present moment. In his meditations, Marcus Aurelius wrote, "Forget everything else.
W swoich rozmyślaniach Marek Aureliusz napisał: Zapomnij o wszystkim innym. Trzymaj się tylko tego i pamiętaj o tym, każdy z nas żyje tylko raz, w tej krótkiej chwili.
Keep hold of this alone and remember, each of us lives only now, this brief instant.
Reszta została już przeżyta lub jest niemożliwa do zobaczenia.
The rest has been lived already or is impossible to see. The past is unchangeable and the future is uncertain.
Przeszłość jest niezmienna, a przyszłość niepewna. Ale to, co jest pewne, to chwila obecna.
But what is certain is the present moment.
To, co robisz dzisiaj, określi wyniki, które uzyskasz jutro.
What you do today will determine the results you get tomorrow.
Nie martw się więc zbytnio o przeszłość lub przyszłość.
So don't worry too much about the past or the future.
Jeśli popełniłeś błąd w przeszłości, jedynym miejscem, w którym możesz się z niego nauczyć i go naprawić, jest teraz, teraźniejszość.
If you made a mistake in the past, the only place you can learn from it and correct it is now, in the present. If you're worried about how your future will turn out, the only place you can make sure it turns out for the better is now, in the present.
Jeśli martwisz się o to, jak potoczy się twoja przyszłość, jedynym miejscem, w którym możesz upewnić się, że zmieni się ona na lepsze, jest teraz, teraźniejszość.
So focus on doing what's in front of you to the best of your ability, and by doing so, you can worry less and remain calm.
Skup się więc na robieniu tego, co masz przed sobą, najlepiej jak potrafisz, a dzięki temu możesz mniej się martwić i zachować spokój. 2.
Principle 2.
Oczekuj i przygotuj się na najgorsze.
Expect and prepare for the worst.
W swoich rozmyślaniach Marek Aureliusz napisał: Kiedy budzisz się rano, powiedz sobie, ludzie, z którymi mam dziś do czynienia, będą wścibscy, niewdzięczni, aroganccy, nieuczciwi, zazdrośni i gburowaci.
In his meditations, Marcus Aurelius wrote, "When you wake up in the morning, tell yourself, the people I deal with today will be meddling, ungrateful, arrogant, dishonest, jealous, and surly." When you wake up each morning, imagine, visualize, and expect that the worst is already going to happen.
Kiedy budzisz się każdego ranka, wyobrażaj sobie, wizualizuj i oczekuj, że najgorsze już się wydarzyło. Odegraj to w swojej głowie.
Play it out in your head.
Poczuj to głęboko i przygotuj na to swoje ciało.
Feel it deeply and prepare your body for it. Then determine how you can deal with that scenario using tact, grace, and intelligence.
Następnie określ, jak możesz poradzić sobie z tym scenariuszem, używając taktu, wdzięku i inteligencji. Jeśli jesteś psychicznie i fizycznie przygotowany na najgorszy z możliwych scenariuszy, z którym możesz się zmierzyć, o wiele łatwiej jest zachować spokój i działać skutecznie.
If you are mentally and physically prepared for the worst of all possible scenarios that you can face, it's much easier to stay calm and act effectively.
3.
Principle 3.
Twój honor jest jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy.
Your honor is the only thing that truly matters.
Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach napisał: Wszystko może zrujnować twoje życie tylko wtedy, gdy zrujnuje twój charakter.
In his meditation, Marcus Aurelius wrote, "It can ruin your life only if it ruins your character.
W przeciwnym razie nie może cię skrzywdzić ani wewnątrz, ani na zewnątrz.
Otherwise, it cannot harm you inside or out."
Według Markusa jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy w życiu, jest honor.
According to Marcus, the only thing that truly matters in life is Your honor.
Jeśli w to wierzysz i zdajesz sobie sprawę, że honorowe życie jest zawsze pod twoją kontrolą, będziesz w stanie zachować spokój w każdych okolicznościach.
If you believe that and recognize that living honorably is always within your control, you will always be able to remain calm under any circumstance.
A jeśli nie wierzysz, że honor jest jedyną rzeczą, którą naprawdę ma znaczenie, jeśli przywiązujesz wagę do okoliczności zewnętrznych i rzeczy, których nie możesz kontrolować, zawsze będziesz się martwić.
But if you don't believe that honor is the only thing that truly matters, if you place value on external circumstances and things that you can't control, you will always be worried.
Zawsze będziesz martwić się o to, że sprawy nie pójdą po twojej myśli i będziesz martwić się o to, co ludzie o tobie pomyślą.
You will always be worried about things not going your way, and you will worry about what people think of you. A truly Stoic mind believes that honor is the only thing that really matters, and they understand that living honorably is always under their control.
Prawdziwie stoicki umysł wierzy, że honor jest jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy i rozumie, że życie w sposób honorowy jest zawsze pod jego kontrolą. Tak więc bez względu na okoliczności zewnętrzne są w stanie zachować spokój i iść dalej.
And so, no matter what their external circumstances are, they are able to remain calm and carry on. Principle 4.
4. Nie przeceniaj opinii innych.
Don't overvalue the opinion of others. In Meditation, Marcus Aurelius wrote, "Don't waste the rest of your time here worrying about other people, unless it affects the common good.
W rozmyślaniach Marek Aureliusz napisał: nie marnuj reszty swojego czasu na martwienie się o innych ludzi, chyba że ma to wpływ na wspólne dobro. To powstrzyma cię przed zrobieniem czegokolwiek pożytecznego.
It will keep you from doing anything useful."
Im większą wagę przywiązujesz do opinii innych, tym bardziej będziesz się martwić o to, co o tobie pomyślą.
The more value you place on the opinions of others, the more you will be worried about what they think of you.
I nigdy nie będziesz spokojny, jeśli nie będą myśleć o tobie dobrych rzeczy.
And you will never be calm unless they think good things about you. But here's the problem.
Problem polega na tym, że nigdy nie można zadowolić wszystkich.
You can never please everyone. Pleasing one group of people usually means displeasing another group.
Zadowolenie jednej grupy ludzi zazwyczaj oznacza niezadowolenie innej grupy ludzi. Więc im bardziej starasz się zadowolić wszystkich, tym bardziej będziesz niezadowolony, ponieważ będziesz postrzegany jako niekonsekwentny.
So the more you try to please everyone, the more you will displease everyone by being perceived as inconsistent.
A im bardziej cenisz to, co ludzie o tobie myślą, tym więcej zmartwień i bólu spowoduje ich złe postrzeganie ciebie.
And the more you value what people think of you, the more worry and pain their bad perception of you is going to cause.
Ale jeśli pozostaniesz konsekwentny w swojej osobowości i będziesz cenił tylko opinie tych, których uważasz za godnych szacunku, będziesz w stanie zachować spokój, gdy niektórzy ludzie nie będą cię lubić.
But if you remain consistent in your personality and only value the opinions of those who you view as honorable, you'll be better able to remain calm when some people don't like you. Principle 5.
5. Uświadom sobie, że wszystko jest nietrwałe.
Realize that everything is impermanent.
W rozmyślaniach Marek Aureliusz napisał: pamiętaj, jak szybko rzeczy przemijają i odchodzą, te, które są teraz i te, które nadejdą.
In Meditation, Marcus Aurelius wrote, "Keep in mind how fast things pass by and are gone, those that are now and those to come.
Potrzeba by idioty, by odczuwać poczucie własnej ważności lub niepokój albo jakiekolwiek oburzenie.
It would take an idiot to feel self-importance or distress, or any indignation either, as if the things that irritate us lasted."
Jakby rzeczy, które nas irytują, trwały.
Wszystko jest nietrwałe.
Everything is impermanent.
Świat jest w ciągłym ruchu, zmianie i przepływie.
The world is in constant flux, change, and flow. What you feel today will be gone tomorrow.
To, co czujesz dzisiaj, jutro zniknie. Pomyśl o wszystkich dobrych chwilach, które miałeś w przeszłości.
Think about all of the good times that you had in the past.
Teraz już ich nie ma.
Those are gone now.
Pomyśl teraz o wszystkich złych chwilach, które miałeś w przeszłości.
Now think about all of the bad times that you had in the past too.
One również minęły.
Those are gone as well. You survived every single one of them.
Przetrwałeś każdą z nich. Uświadom sobie, że wszystko jest nietrwałe, nawet negatywne aspekty życia.
Realize that everything is impermanent, even the negative aspects of life.
One przeminą.
They will pass.
A kiedy zdasz sobie sprawę z tego, łatwiej będzie ci przetrwać, przezwyciężyć i zachować spokój w trudnych czasach.
And when you realize that, you will find that it is easier to endure, overcome, and stay calmer in difficult times. So these are the 5 principles we went over today based on Meditations by Marcus Aurelius.
Oto 5 zasad, które omówiliśmy dzisiaj w oparciu o rozmyślania Marka Aureliusza.
1.
1. Skup się na chwili obecnej.
Focus on the present moment.
2.
2.
Oczekuj i przygotuj się na najgorsze.
Expect and prepare for the worst.
3.
3.
Twój honor jest jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy.
Your honor is the only thing that truly matters.
4.
4.
Nie przeceniaj opinii innych.
Don't overvalue the opinion of others.
5.
5.
Uświadom sobie, że wszystko jest nietrwałe.
Realize that everything is impermanent. And by following these 5 principles, you can worry less and stay calm in difficult times.
Przestrzegając tych 5 zasad, można mniej się martwić i zachować spokój w trudnych czasach. To była tylko moja interpretacja dzieł Marka Aureliusza, ale jeśli chcesz usłyszeć więcej moich interpretacji jego dzieł, obejrzyj mój ostatni film zatytułowany Marek Aureliusz – Jak budować samodyscyplinę.
This was just my interpretation of Marcus Aurelius' work, and if you're interested in hearing more of my interpretations on his work, check out my last video called Marcus Aurelius, How to Build Self-Discipline.